Cześć przyjaciele, dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o aktualizacjach naszego oprogramowania. Dotyczy to Porsche i jego modeli. Panamera, Cayenne, Taycan i dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Aktywacja i dezaktywacja urządzenia pozostają bez zmian poprzez naciśnięcie przycisku powrotu po prawej stronie przez dziesięć sekund. Informacja zwrotna z świateł awaryjnych również nie uległa zmianie. Jeśli klient otrzymał aktualizację oprogramowania do swojego Porsche, może korzystać tylko z trybu pierwszego, z prędkością we wszystkich asystentach, ponieważ w trybach drugim i trzecim prędkość spada do zera, a asystenci przestają działać. Dodatkowo w trybie pierwszym całkowita liczba kilometrów jest wyświetlana tylko jako kreski, co nie stanowi problemu. Jak tylko ponownie wyłączysz urządzenie, całkowita liczba kilometrów jest ponownie wyświetlana normalnie. Jak widzimy, po aktualizacji oprogramowania kilometry nie mogą być już dzielone. Kilometry są również całkowicie zatrzymane w trybie drugim i trzecim. Sly. Radio kiedy jest wyłączone. Powodzenia wszystkim.